Dzień dobry Państwu. Witamy podczas drugiego spotkania z cyklu Historia z górnej półki w roku 2023. Nie przedłużając, bo życzenia już były, przechodzimy do pierwszej z pozycji, ale zacznijmy trochę nietypowo. Zapewne pamiętacie Państwo, jak w jednym z odcinków z ubiegłego roku mówiliśmy o książce Rowerem przez drugą RP Bernarda Newmana. Okazało się, że wydawnictwo Znak, które sięgnęło po książkę z połowy lat 30., trafiło w przysłowiową dziesiątkę. A skoro tak, to poszło za ciosem. I praktycznie niespełna 2 lata po ukazaniu się Rowerem przez drugą Rzeczpospolitą otrzymaliśmy pod koniec 2022 roku książkę Rowerem przez Polskę w ruinie. Bernard Newman powrócił po nieco ponad 10 latach, dokładnie w roku 1945. No, ktoś mógłby zapytać, po cóż wracał do Polski, która leżała w ruinie? Do Polski, która była sponiewierana przez III Rzeszę i Związek Sowiecki, ale przecież w realiach 1945 roku to państwo, które dokonało agresji wraz z III Rzeszą na Polskę w 1939 roku, czyli Związek Sowiecki, był traktowany przez bardzo wielu jako wyzwoliciel. Bernard Newman, od razu pragnę wyjaśnić, a Państwo się o tym przekonacie, rowerem podróżował przez Polskę, ale tylko przez krótki fragmencik czasu podczas swojego pobytu. Była to już zupełnie inna wizyta. Był członkiem oficjalnej brytyjskiej delegacji, której zadaniem było nawiązanie w jego przypadku stosunków kulturalnych z nowymi władzami. Z tymi władzami, które powstały w tym czasie z połączenia ośrodka stworzonego przez Stalina i władz polskich na uchodźstwie, ale tylko części tych polityków, w tym Stanisława Mikołajczyka, którzy na taką swoistą formę współpracy, licząc na to, że demokracja zostanie zachowana, po prostu pójdą. Szanowni Państwo, to jest pejzaż Polski, która dokładnie tak jak jest w tytule tej książki legła w ruinie. Zniszczenia wojenne to jedno, ale wywożenie ogromnej ilości sprzętu, wręcz całych zakładów i fabryk przez Sowietów. Obserwowanie ludzi, którzy często nie mieli gdzie wracać, albo też tych, którzy szukali dla siebie zupełnie nowego miejsca na tak zwanym Dzikim Zachodzie. I ten wspomniany Dziki Zachód, czyli ziemie, które zostały do Polski przyłączone decyzją mocarstw. <clears throat> Te decyzje, jak pamiętamy, podejmowane były konsekwentnie na konferencjach w Teheranie, w Jałcie oraz w Poczdamie, a Bernard Newman przyjechał miesiąc po tym, jak zakończyła się konferencja poczdamska do Polski, zadecydowały o tym, że Polska 1945 roku i kolejnych lat była Polską w innych granicach.
Polską z odciętym Lwowem, z odciętym Wilnem, z Kresami Wschodnimi, ale z Polską, która otrzymała w ramach wspaniałomyślności, mówię to oczywiście w cudzysłowie, Stalina ziemię odzyskane, ziemie zachodnie, Dziki Zachód. Różne te nazwy funkcjonują, każda z nich ma swoją konotację. W tej książce, jeżeli Państwo do niej sięgniecie, jest również bardzo ciekawy rys historii Polski. W zasadzie połowa tej pracy to jest wykład dla brytyjskiego czytelnika, który chciałby dowiedzieć się o historii państwa, które jako pierwsze, co Newman parę razy w tej książce podkreśla, powiedziało stop Hitlerowi w 1939 roku, a więc historii tego państwa, które miało momenty wzniosłe od momentu jego założenia przez wiek XVI, określany przecież mianem Złotego Stulecia, aż po upadek w drugiej połowie wieku XVIII. W tej książce przywołani są najważniejsi polscy władcy, z podkreśleniem tego, że jednym z najwybitniejszych był Jan III Sobieski. To ta postać, która figuruje na banknocie o najwyższym nominale w Polsce, czyli 500 zł, i nie jest to przecież przypadek. W drugiej części tej książki mamy już bezpośrednią podróż po kraju. I to, co Bernard Newman chce zobaczyć, a czego wcześniej nie widział, jak Państwo pamiętacie, ci, którzy mieli okazję przeczytać podróż Newmana przez drugą RP, to nie mógł przecież zobaczyć takich miast jak choćby Opole. A proszę sobie wyobrazić, że dociera między innymi do Opola. I wprawdzie trochę myli fakty dotyczące pochówków polskich książąt z dynastii Piastów, to jednak w Opolu jest i obserwuje, jak to miasto wygląda. Jedzie dalej, jedzie do Wrocławia, jest też w innych częściach tak zwanego Dzikiego Zachodu. Ale proszę Państwa, Bernard Newman to przede wszystkim znakomity obserwator i doskonały wręcz psycholog, <clears throat> który w tej książce zaznacza, że Polacy to naród emocjonalny. To bardzo często decydowało o tym, że czynili rzeczy wielkie, ale bardzo często też dokonywali kroków nierozważnych, kierowani właśnie emocjami. Chciałem jeszcze zwrócić uwagę na <clears throat> jedną kwestię. Otóż w tej książce, czytając ją z pewnym zdziwieniem, osoby, które znają, a przecież jesteśmy już ponad 70 lat po tych wydarzeniach, mogą się przekonać, że autor ma nadzieję, że Polska ułoży swoje relacje z Rosją. Dlaczego? Dlatego, że to Rosja, konkretnie Związek Sowiecki, jest gwarantem zachodnich granic Polski. Bernard Newman we wrześniu, w październiku 1945 roku bardzo trafnie przewiduje, że bardzo istotną rolę w historii Polski odegra Władysław Gomułka. W tym 1945 roku wcale nie było to przecież takie pewne. Pojawiają się postaci, które w późniejszym okresie będą odgrywały istotne znaczenie. Ale pojawia się, proszę Państwa, przede wszystkim to, co charakteryzuje pisarstwo Newmana. Wprawdzie w tej książce nie ma tyle humoru i dowcipu. Wynika to z faktu, że kiedy opowiadał o Polsce z 1934 roku, w książce wydanej w 1935 roku, pisał wówczas, że trudno mu jest sobie wyobrazić, żeby Polacy, żeby Polska nie byli narodem i nie byli państwem, które doszlusuje do grona mocarstw europejskich. Jak wiemy, <clears throat> lata 1939-45 to przekreśliły. Ale Newman nie ma wątpliwości.
Że takie społeczeństwo, jak społeczeństwo polskie, w tym czasie już znacznie bardziej jednolite etnicznie, ma przed sobą przyszłość, dlatego że jest tym społeczeństwem, które ukochało sobie jedno słowo – wolność. I o tej wolności jest ta książka w roku, który okazuje się, że tą wolność, tak jak wojna, która wybuchła kilka lat wcześniej, Polakom odebrał, ale jak doskonale wiemy, kilkadziesiąt lat później z ogromną siłą ta wolność do Polski wróciła. Polecam Państwu bardzo serdecznie kolejną wydaną w Polsce książkę Bernarda Newmana, Anglika, który napisał ich 150, który do Polski przyjedzie jeszcze raz i już wiemy z zapowiedzi wydawnictwa Znak, że książka dotycząca Polski w latach 60., 50. już niedługo ukaże się w wydawnictwie Znak. Serdecznie Państwa zapraszam na razie do podróży przez Polskę w ruinie. Do zobaczenia.